Cześć gracze, z tej strony Gracz z Rosji, a dzisiaj postanowiłem przetłumaczyć Smutę na język polski. Zagram prolog, a wy powiecie, czy wam się podoba, czy nie. Jeśli tak, to przejdę całą grę i opublikuję film na swoim kanale. Po początkowej scenie gry trafiamy do głównego menu. Wszystko tutaj jest klasyczne, nic nowego, ale żebyście wiedzieli, jakie są tutaj przyciski, też je przetłumaczyłem. Następnie chcę wam pokazać, że wszystkie ustawienia są ustawione na maksimum, abyście mieli świadomość, że grafika, którą widzicie, to maksimum, jakie ta gra może nam zaoferować. Wracamy do głównego menu i zaczynamy nową grę. Tutaj mamy możliwość wyboru poziomu trudności, ale ze względu na brak balansu w grze i liczne błędy, zwłaszcza podczas walki, nie polecam wybierania najwyższego poziomu trudności. Ktoś pytał mnie wcześniej, dlaczego poziomy trudności są przedstawione jako zwierzęta. Nie wiem, co chcieli przez to przekazać twórcy, nie mam pojęcia, o czym myśleli, gdy tworzyli tę grę. Dobra. Posłuchajmy, jak Polacy zdobyli Moskwę.
Starzy ludzie mówili, że nigdy nie było tak źle na naszej ziemi jak w czasach Wielkiej Smuty. Ród groźnego cara wygasł. Straszliwy głód ogarnął całe państwo. Umierali chłopi, wojny zubożyły szlachtę, bojarzy patrzyli na siebie jak wilki, a każdy przeklinał nowego cara Borysa. Łatwo uwierzyła cała ziemia samozwańcowi Griszce Otriepiewowi, który ogłosił się carewiczem Dymitrem. I choć krótko Griszka panował, to od jego przybycia cała ziemia pogrążyła się w wojnie domowej. Nie było spokoju dla nikogo. Komu wierzyć i za kogo walczyć, każdy decydował sam. Rosyjską ziemię zalały oddziały polskiej szlachty i grabiących kozaków. Nowy car Wasyl Szujski drżał w Moskwie ze strachu. Wojska kolejnych buntowników stały pod murami miasta. Jedyna nadzieja państwa spoczywała na księciu Michale Skopin-Szujskim, który od Nowogrodu maszerował ku Moskwie jako sławny wojownik, a przed jego wojskami uciekali Polacy i buntownicy. Ale jego gwiazda nie świeciła długo. Księcia otruto na uczcie z zazdrości cara Wasyla. A hetman Żółkiewski rozgromił nas w pył i proch, przyszedłszy po ziemię smoleńską. Bojarzy podupadli na duchu, obalili cara Wasyla, a na tron powołali polskiego królewicza Władysława. I zaczęli panować Polacy nad bojarami na Kremlu w Moskwie. Ale nie całe państwo moskiewskie im się podporządkowało. Tu i tam powstawały oddziały, by wyrzucić najeźdźców z kraju. Ale kto kogo pokona, wtedy nie było jeszcze jasne. W surową zimę siódmego roku wielkiej smuty przez zamieć przebijał się człowiek, któremu przypadło wspomóc ocalenie naszego państwa. Ale o tym jeszcze nikt nie wiedział, ależ zamieć Nic nie widać. Obyśmy tylko nie zamarzli na tym polu. Tu niedaleko była karczma z podwórzem. Ludzie dobrzy, na pomoc! Słyszysz? Ktoś wpadł w tarapaty. Grzech przejść obojętnie. Aleksiej, poczekaj tu na mnie. Zaraz wrócę.
Темно, хоть глаз выколи.
Na początek musimy znaleźć tego człowieka, który krzyczy. Swoją drogą mamy tu coś w rodzaju instynktu łowieckiego, jak w Red Dead, ale on tylko pomaga znaleźć kluczowe punkty zadania. Bierzemy pochodnie i ruszamy na pomoc.
Kozacka uprząż!
Казацкая сбруя.
Jak wolny kozak trafił w te pustkowia?
Как в эту глушь занесло вольного казака? И кого здесь черти носят?
Kogo tu diabli niosą? No co tak stoisz jak słup? Pomagaj! Uff, parszywe wilki. Myślałem, że mnie pożrą. Dziękuję ci.
Zaraz zacznie się dialog i zauważcie, jakie długie są przerwy między wypowiedziami postaci. W ten sposób sztucznie wydłużają czas gry.
No i co, żyjesz? Szczęście masz, że znalazło się odpowiednie drzewo. Żyjesz, żyjesz. Proch mi zawilgotniał. Skoro żyjesz, to się przedstaw. Jestem Kirszą, wolnym kozakiem i sam sobie panem. A teraz ty się przedstaw. Jestem Jurij z Bojarów Miłosławskich. Dziękuję ci, bojarze, nie zapomnę ci tego. Dobrze, teraz trzeba znaleźć schronienie, bo można tu szybko zamarznąć. Niedaleko stąd jest karczma, tam znajdziemy pomoc i się ogrzejemy.
Skoro droga nam wspólna, powiedz, bojarze, za kogo walczysz? Za kogo? Za Boga i za prawdziwego cara. Ale teraz wielu jest carów. W Moskwie czekają na króla polskiego, a mój przybrany ojciec, bojar Kruczyna, popiera go, więc i ja także. Państwu potrzebny jest silny car, żeby nikt nawet nie śmiał sprzeciwić się.
Tutaj postanowiłem pobiec, ale Kirsza natychmiast się zatrzymywał i musiałem do niego wrócić, żeby znowu ruszył za mną, ale nie biegł. Kirsza mógł za mną tylko iść. Jednak później, gdy przejdziemy przez most, tam już może biegać. Bardzo dziwne.
Aleksiej to jest Kirsza, wolny kozak. Dalej pójdziemy razem.
Aleksiej w ogóle zachowuje się, jakby nie żył. Zupełnie nic nie odpowiedział. Co więcej, został tam, stojąc sam, a my pobiegliśmy tylko we dwóch.
Wielu wolnych ludzi teraz krąży po Rusi. Spróbuj rozeznać się, kto jest przyjacielem, a kto wrogiem. Znajdzie się miejsce na nocleg? Kłaniam się nisko. Skąd pochodzisz, szanowny? Z bojarów miłosławskich, nazywam się Jurij Dmitrijewicz. To dla mnie wielki zaszczyt. Znajdziemy miejsce i dla ciebie, i dla twoich towarzyszy. Jak tu w okolicy? Spokojnie? Ach, bojarze, gdzie tam spokojnie. To Polacy najadą, to rozbójnicy napadną. A jeszcze dzikie zwierzęta zaczęły się panoszyć. Strach do lasu wyjść. Ledwo zimę przetrwaliśmy. Ciężkie czasy nastały. Tak, rzeczywiście ciężkie. Wejdźcie do środka, drodzy goście, odpocznijcie po drodze.
Tutaj, szczerze mówiąc, naprawdę czuć ciepło bijące z tego domu. Wszystko wygląda dość przytulnie i rzeczywiście można poczuć, że w tym domu jest ciepło.
Opowiedz, Kirsza, gdzie byłeś? Co widziałeś? Co tu mówić? Krótko żyję, a dużo widziałem. I step bezkresny, i morze czarne. I zdobycz brałem, i traciłem ją w jeden dzień. Bóg jeszcze chroni, a ręka wciąż mocna. A ciebie, bojarze, gdzie los rzucał? Ano, trochę rzucał. I dla księcia Skopina Szujskiego języków brałem. A pod Kluszynem husarz mnie z konia kopią zwalił, że cały rok leżeć musiałem. Ale ręka jeszcze szabli nie zapomniała. Nie chcesz się trochę rozruszać, bojarze? Teraz? Nie no, całkiem nie zapomniała, ale może rano się rozruszamy.
Поутру поразмяться можно.
To, co właśnie się stało, to zmiana nocy na dzień.
Trzeba z ludźmi porozmawiać, dowiedzieć się co i jak. No i co, bojarze, nie straciłeś chęci na szermierkę przez noc? Patrz, jaka pogoda. Idealna, żeby trochę pobrzęczeć stalą w chłodzie. Zawsze chętnie z szablą stanę. Wstawaj, Kirsza, zatańczymy. Masz ręce, bojarze, z właściwego miejsca. Jeszcze słaby po ranach, ale to się nadrobi. Blizny się zagoją. Daj Boże zdrowia, przekłada się przeciw niemu, a jak na złość. Hej, służbo, jedzenia i piwa! Szybko! Szybko! Wszyscy inni wynocha.
Kłaniam się, waszmość. Czego hałasujesz? Lepiej chodź z nami, poczęstuj się. Pić ze mną to dla was zbyt wielki zaszczyt. Wynocha, póki was batagami nie pogonił.
Tutaj możemy wybrać jedną z opcji. Wybierając pierwszą, zdobędziemy punkty gniewu, a wybierając drugą, punkty łaski.
А, твоя правда. С дураками пить только вкус тупить. Да и мои предки, что о вас, ляхов, ноги вытирали, довольны не будут.
Ty, a ja, a ja ciebie, a ja was wszystkich. Patrzcie, ludzie, myślałem, że ta szlachecka menda będzie prosić o pieniądze, a on tylko gębą klapie jak ryba. A, język oddałeś za długi. Rozumiem. Może chcesz ze mną się bić? Zabiję cię, moskiewski psie. No to chodźmy, zatańczmy. Widzę, że mieliście swoją rozmowę z naszymi gośćmi. Dobrze to powiedziałeś. Dziękuję ci za pomoc. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. A teraz czas mi w drogę. Więc idź i nie zwlekaj.
No dobrze, to był prolog gry Smuta. Użyłem sieci neuronowej, żeby ją nagrać, więc dajcie znać, czy wam się podobało. Jeśli będziecie to oglądać, to będę kontynuował. Dzięki i do zobaczenia.